Cześć! Witam Was serdecznie w cyklu Przy kominie w wieczornej godzinie. Dziś druga część opowiadania Marta na wakacjach. Marta powoli otworzyła oczy. Poczuła zapach świeżego powietrza wpadającego do pokoju. Jeszcze niewyraźnie, ale zobaczyła kontur babci otwierającej okno. Widać było, że starała się po cichutku, ale okna były drewniane i lekko skrzypiały. Teraz było czuć wyraźnie zapach lipy stojącej przed domem. Marta przypomniała sobie wczorajszą podróż do babci, kiedy siedziała na tylnym siedzeniu samochodu taty i przez otwarte okno podziwiała pola, mijając potężne stare lipy. Wiatr lekko muskał jej twarz, a smutek wypełniał wnętrze. Tato, pamiętasz, jak w zeszłym roku liczyliśmy bociany w drodze na wakacje? Pamiętam. Może przyjedziecie z mamą na parę dni? Jakiś weekend? Może. Dom babci stał na końcu drogi pewnej podlaskiej wsi. Ta podróż różniła się tym od innych, że Marta zwykle spędzała wakacje z rodzicami. Rozstawała się z nimi góra na 2 tygodnie, jeżdżąc na kolonie. Do babci jeździli razem z mamą na ostatni weekend sierpnia. Tym razem miały być to prawie 2 miesiące. Jak przeżyć tak długi czas bez mamy i taty? Dla 11-letniej, wrażliwej dziewczynki to na pewno niełatwe przeżycie. Podróż, która zawsze kojarzona była z myślą świeżych truskawek ze śmietaną na powitanie, herbatą z pomarańczą i miętą, siedzeniem do późna na ganku babci i słuchaniu jej opowieści, teraz jawiła się jako coś niezrozumiałego, niechcianego. Myśl tą szybko zagłuszył świergot ptaków, promienie słoneczne na starej fotografii dziadka oraz uśmiech babci, który powitał Martę w pierwszym dniu lipca. Dzień dobry! Z uśmiechem i pełnym ciepła wzrokiem przywitała babcia. Dzień dobry, babciu. A która godzina? Jest jakoś po 9:00. Gorąco się zrobiło. Pomyślałam, że może ci to duszno. Dziękuję, babciu. Pięknie pachnie. O, wieczorem to dopiero będzie. Możemy przejść aleją lip. Chciałabyś?
Ale teraz? Nie, wieczorem. Lipy będzie mocniej czuć. Mogę iść. Jesteś głodna? Może zrobimy wspólnie śniadanie? Dobrze, babciu. Marta usiadła na łóżku, spojrzała w kierunku okna. Dojrzała na płocie kota, wpatrującego się w nią. Zwykły szary kociak patrzył na nią nieruchomy, tylko ogon przechodził z jednej na drugą stronę. Babciu, masz kota? A, to Baćko, to Baćko. Marta przełknęła ślinę, spojrzała z szerokimi oczami na babcię. To imię? Nie patrz tak na mnie. Ja sobie tak obmyśliłam. Baćko to po białostocku dziadek. Marta tym razem otworzyła usta. Już chciała coś powiedzieć. Nałóż bambosze! Idź się umyć i ubrać. Czekać na ciebie będę w kuchni. Babcia wyszła z pokoju, a Marta już trochę w lepszym humorze niż dnia poprzedniego wstała, przeciągnęła się, wyjęła ubranie z walizki i poszła do łazienki. Gdy weszła do kuchni, babcia już nakładała na talerz racuchy z jabłkami. Na stole stał durszlak z truskawkami, półmisek z bobem, szklanka wody i herbata z pomarańczą. Za oknem było widać drzewa i drogę prowadzącą do bramy. Na parapecie Marta dostrzegła mały niebieski podstawek wypełniony wodą. Na brzegu siedziała ogromna mucha. Gdy Marta podeszła bliżej, mucha w ogóle nie ruszyła się. Żadnej reakcji. Wyciągnęła w jej kierunku dłoń, ale mucha jak siedziała, tak siedziała. Dziwne, wyszeptała. To też Baćko! Marta tym razem uśmiechnęła się. Czy dziadek ma kilka nowych wcieleń, babciu? No i co odpowiedziała jej babcia? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku. Miłego wieczoru!